Cześć kochani, witamy Was dzisiaj bardzo serdecznie. Zestaw na dziś. Dwa razy krzyżówka XXL oraz owocowa eksplozja. Pozwoliłam sobie zdrapać w krzyżówce dwie pierwsze linie liter, żeby było po prostu szybciej, ale i tak zaczniemy sobie może od tej eksplozji. Szczerze, nigdy nie miałam w niej szczęścia, także zobaczymy, czy dzisiaj to szczęście się pojawi. Także tutaj również, tak jak w liniach, szukamy symboli, a mamy borówkę. I wszędzie szukamy borówek. Borówka jest tutaj, tutaj i tutaj. Kolejny symbol. Może zdrapiemy po dwa wiśnie i cytryna. Także szukamy. Mamy wiśnie, wiśnie, tutaj dwa razy nawet. Jest cytrynka. Tutaj. I to chyba tyle. Kolejne dwa symbole to melon oraz kokos. I mamy tak, tutaj jest kokos. Tutaj kokos. Tu mamy melona.
Tutaj jeszcze melon.
Tu jest melon, drugi. Mamy kokos. I tutaj kokos, a jeszcze tu mamy kokosa. Coś jeszcze?
Chyba wszystko.
Kolejne dwa to będzie pomarańcza oraz brzoskwinia. A, pomarańcza. No, trochę tego jest. Tutaj nawet dwa. Mamy brzoskwinkę. Brzoskwinia i tu są dwie brzoskwinie. Następne dwa symbole to arbuz oraz gruszka. W pierwszej linii mamy dwie gruszki i arbuza.
I arbuz.
No, może coś tutaj się... Jest arbuz. Tutaj mamy dwa arbuzy.
No, trzy gruszki.
Trzy gruszki.
No, zapowiada się ciekawie. I tu dwa arbuzy.
Dwie. I masz dwie gruszki w 10. grze.
Przy dziesiątej, ach, są. Kolejne dwa symbole to figa oraz jabłko. I szukamy. Figa i jabłko. Mamy jabłuszko. Mamy trzy figi. Jest jabłko. I to tyle. Mamy kiwi i truskawkę. Kiwi, kiwi, truskawka. Mamy truskawkę i kiwi. Tu jest kiwi.
Tak, i wyżej też masz kiwi.
Kiwi tutaj, tutaj. I to wszystko. I ostatni symbol, chwila prawdy. Winogrono. Tutaj nie jest wygrane, tutaj też nie.
No i pusto.
I tutaj też.
No, kontrolowe literki.
Czy jeszcze sobie G, Y oraz W. Kolejna krzyżówka. Zaczniemy sobie może od tej. Jest to krzyżówka numer 10. Tutaj po odkryciu liter z dwóch pierwszych linii.
Linii.
Tutaj w drugiej krzyżówce dało nam już trzy słowa, bo mamy elfa, mamy gaz i Pegaza, czyli zdrapka już jest wygrana. Tutaj mamy Alpy oraz Bem, czyli dwa słowa. Nie odsłaniałam bonusa, zrobimy to razem za chwilkę, a zaczniemy sobie może od drapania kolejnych liter. I mamy samogłoskę O. Może coś więcej uda się wygrać, może ta zdrapka przyniesie nam dużo wyższą wygraną niż tylko te 10 zł. Mamy oko, Lizbona, tutaj jest O
I jeszcze w porze.
i por. I trzecia. A mamy tak, strop, komunizm, Mamy tutaj O, pomocnik ma 2 razy O. I w bonusie mamy O.
Mhm.
Kolejna litera to litera D. I mamy tutaj odwet. W drugiej krzyżówce mamy tutaj feudalizm, egida. I to tyle. I tutaj mamy druk, dukla. I to wszystko. W bonusie nie ma.
Mhm.
Następna litera to litera W. Mamy odwet i mamy słowo. I więcej W nie ma. Tutaj w tej krzyżówce mamy tak staw, wykres, Szwejk i więcej też nie ma. I tutaj W nie ma.
Brak.
W bonusie również nie ma W.
Czekamy na I.
J.
Brak w pierwszej.
Tu mamy Keja. Tutaj mamy J. I więcej nie ma. I trzecia. No, brak. W bonusie brak. Literka N. I tu mamy Han, syn, Oleander, cenzurka. Nie ma. W naszym bonusie również nie ma. Tutaj mamy klin.
I Magnolia jeszcze miała N-kę.
O, i Magnolia ma N. I tutaj mamy pomocnik, komunizm, UNICEF, inspektor, No i to wszystko.
I to wszystko. Jeżeli ostatnia będzie literką I.
Albo C. Aha.
Lipa.
Nie dali nam za dużo wygrać.
Nie.
Tu mamy H.
Tutaj też masz H, drugie słowo.
Tutaj mamy H, drugie słowo, ale niestety za mało, nie ma wygranej.
To za mało.
W pierwszej krzyżówce, w drugiej.
Brak H.
Bra. I trzecia. Tu mamy Lech. I to wszystko.
I to wszystko.
A tutaj jeszcze mieliśmy, co do bonusa, mieliśmy Z. Tutaj nie ma G, F. W bonusie mamy F,
Masz L w bonusie.
L.
P. Ale nie było R.
Nie było R oraz nie było I. Także tutaj mieliśmy tylko trzy słowa, czyli wygrana 10 zł.
10 zł.
Była to krzyżówka numer 10. B, B, no i B. I ostatnia krzyżóweczka jest to krzyżówka numer 11. Te litery mieliśmy już odsłonięte, że zaczynamy od kolejnej. Jest to litera I.
Tej nam brakowało.
Tej nam brakowało, ale
W poprzedniej krzyżówce.
niestety nie może być zbyt dobrze. <laughs> I mamy tutaj. Było kilka I w drugiej.
Nie widać do mnie.
O, mamy wyciek i więcej I nie widzę. Nasze słowo bonusowe to sztorm. W nim również nie ma litery I. I tutaj mamy Olimp, kino, Unia, uczulenie, Egida i więcej nie ma. Kolejne to jest W. W. Kwas. Jeszcze tutaj limanowa. Tutaj mamy wyciek.
Tak.
Też nie widzę. W bonusowym słowie również nie ma. Kolejna to litera U. Tutaj już widzę kilka. Mamy tak, figura. Tylko jedna. Tutaj mamy burata, burta, Bóg, Kolumb i trzecia. Mamy ratusz, uczulenie. Tutaj mamy 2 U, Unia. I jeszcze jest tutaj U
Wszystko.
i wszystko. V.
Albo Averona na dole.
Było, było, było. Werne.
A, przepraszam, Werner.
I mamy Vox, czyli 2V, szaleństwo. H. Brak. Brak. Radek, sprawdź mnie.
Brak żadnej.
I tutaj też nie widzę. W naszym bonusowym słowie również nie ma. I mamy ostatnia, to jest litera O. I tu mamy dok, mamy słowo. Odra, golf, drugie słowo. Porzeczka. O, lord. Adopcja i manowa. Czyli mamy dwa słowa. Nie ratuje nas to, ponieważ od trzech jest wygrana.
Mhm.
Tutaj mamy termometr, Kolumb, atom, dno.
I tu w owadzie jeszcze.
Gdzie?
Tutaj.
O, jest owad. W tej krzyżówce były również dwa słowa i wygranej nie ma. I tu mamy Olimp, Oman, kos, kino. Tutaj, o, tu mamy nawet dwa O. I O, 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 O.
Pusto.
Pusto. Także w tej krzyżówce było tylko jedno słowo. Patrzymy na litery. Wyżej S mieliśmy.
Nie widać było co.
Było. S, Z było.
Tak, SK masz. Z było.
T było.
Też.
R
Brak.
i M było.
Jest.
Czyli niestety zdrapka pusta.
Pusta.
Nie jest wygrana. Kontrolne T. No tak pochowają. O, jest B. I tu mamy E. Także na wydane 25 zł, ponieważ owocowa eksplozja była za piątkę. Wygrana to 10 zł, ponieważ w tej krzyżówce mieliśmy 3 słowa. Bardzo dziękujemy za oglądanie, pozdrawiamy i życzymy miłego dnia.